Ostatnim razem wspominaliśmy narodziny naszego Pana i Zbawiciela. To, że mimo iż mogłoby się wydawać, że to inni rządzą, że to inni ustalają zasady, ale to dopiero kiedy patrzymy dokładnie, kiedy się przyglądamy, to widać, że jest jeden Pan i że jest jeden władca. Że nawet cesarzowi rzymskiemu, który miał władzę absolutną, mogłoby się wydawać, że jest najpotężniejszy, że przed nikim nie odpowiada, że jego słowo jest ostateczne. Ale to Jezus. To Jezus panuje, On rządzi i to Jego słowo jest ostateczne. Jego słowo trwa na wieki. I tak na początku, tuż po narodzinach wiemy, że było niewiele osób, które mogły zobaczyć Jezusa. Mogli zobaczyć nowonarodzonego Mesjasza. Jednak nie byli jedyni. Inni też chcieli oddać pokłon i szli ogromny dystans, aby to zrobić. Tak więc zanim pochylimy się nad ostatnią częścią naszej tutaj krótkiej serii o Bożym Narodzeniu, oddajmy Bogu chwałę za to, że możemy tutaj być i że możemy zgłębiać tą wspaniałą historię. Dobry Panie, dziękuję Ci, że dajesz nam wchodzić, Panie, w Twoje słowo, poznawać to, jak wspaniałym wydarzeniem było to, że Ty przyszedłeś na świat. To, jak wielkie cuda towarzyszyły temu wyjątkowemu wydarzeniu i to, jak wspaniałe rzeczy się działy. Dziękuję Ci, że to nie jest dla nas tylko wydarzenie gdzieś tam w historii, które miało miejsce, ale że możemy, Panie, czerpać z niego i dzisiaj. Dlatego prosimy Cię, abyś odebrał sobie z tego chwałę, aby to nie było tylko nasza, ale tylko i wyłącznie Twoje i żeby w tym dzisiejszym rozważaniu, w tym zgłębianiu Twojego świętego Słowa, abyśmy wyszli z tego miejsca przemienieni. Aby to Twoje Słowo przemieniało nas. Abyśmy mogli zdjąć z siebie wszelkie jakieś nasze ludzkie przyzwyczajenia, nasze własne zrozumienie, nasze własne interpretacje i mogli być przemieniani tylko przez Twoje krystalicznie czyste Słowo. Daj nam, Panie, aby za mocą Twojego Ducha Świętego mogli się stawać coraz bardziej podobnymi do Ciebie i jeszcze bardziej, jeszcze lepiej mogli być użyteczni dla Twojego Królestwa. Amen. To więc otwórzmy Ewangelię Mateusza, drugi rozdział od początku.
A gdy Jezus urodził się w Betlejem w Judei za dni króla Heroda, oto mędrcy ze wschodu przybyli do Jerozolimy i pytali: gdzież jest ten król Żydów, który się urodził? Widzieliśmy bowiem jego gwiazdę na wschodzie i przyjechaliśmy, aby oddać mu pokłon. Gdy król Herod to usłyszał, przeraził się, a z nim cała Jerozolima. Zebrawszy więc wszystkich naczelnych kapłanów i nauczycieli ludu, wypytywał ich, gdzie miał się urodzić Chrystus. A oni mu powiedzieli: w Betlejemie w Judei, bo tak jest napisane przez proroka. A ty, Betlejem, ziemio Judy, wcale nie jesteś najmniejszy wśród władców Judei. Z ciebie bowiem wyjdzie władca, który będzie rządził moim ludem, Izraelem. Wtedy Herod wezwał potajemnie mędrców i dowiadywał się dokładnie o czas ukazania się gwiazdy. A posyłając ich do Betlejem powiedział: jedźcie i wypytajcie się dokładnie o to dziecko, a gdy je znajdziecie, donieście mi, abym i ja przyjechał, oddał mu pokłon. Oni więc, wysłuchawszy króla, odeszli. A oto gwiazda, którą widzieli na wschodzie, prowadziła ich, aż przyszła i zatrzymała się nad miejscem, gdzie było dziecko. A gdy zobaczyli gwiazdę, ogromnie się ucieszyli. Kiedy weszli do domu, zobaczyli dziecko z Marią, jego matką, i upadłszy, oddali mu pokłon. Potem otworzyli swoje skarby i ofiarowali mu dary: złoto, kadzidło i mirrę. Lecz będąc ostrzeżeni przez Boga we śnie, aby nie wracali do Heroda, powrócili do swojej ziemi inną drogą. Tak więc mamy kolejną grupę. Wcześniej mieliśmy pasterzy, którzy poinformowani przez anioła przyszli do nowonarodzonego Jezusa, wtedy jeszcze w stajence. Teraz mamy kolejną grupę, która chce poznać króla Żydów, którzy przybywają do Jerozolimy i są to mędrcy ze wschodu. Nie znamy ich liczby, nie znamy ich imion, ale wiemy, że byli to mędrcy. Mędrcy, nie królowie, ale swego rodzaju, byśmy powiedzieli, magowie, astrologowie, ludzie, którzy poświęcili życie na szukając odpowiedzi w różnych pismach, z różnych kultur. Szukali w gwiazdach, przybywając prawdopodobnie z Persji albo z Babilonii, dalekich królestw, po to, aby znaleźć tego, którego szukają. Przybywają do Jerozolimy i pytają, dowiadują się, szukają, próbują się dowiedzieć, czy ten, którego szukają, jest w Jerozolimie. Czy ten, za którym idą, czy jest tutaj. Chodzili po Jerozolimie i pytali, gdzie jest ten król Żydów, który się urodził. I nie udają się od razu do Betlejem. Nie udają się tam bezpośrednio, a idą właśnie do stolicy. I naturalnie myślę, że na ich miejscu zrobimy podobnie. Szukając króla, moim pierwszym punktem byłaby stolica. Tam, gdzie aktualnie włada władca, tam, gdzie jest jego aktualny król tego królestwa w stolicy. Obok pewnie naturalnie byłoby szukać nowonarodzonego króla. Być może syn.
Tak byśmy pomyśleli, że to właśnie syn aktualnego króla jest tym, który jest wyczekiwany. I szukając właśnie przychodzą do Heroda. Do Heroda Wielkiego, pierwszego króla w swojej dynastii, uważany za potomka Edomitów, czyli potomka Ezawa. Nie będąc z rodu Dawida, wielu Żydów sprzeciwiało się jego władzy, traktując go jako podrabianego, przybranego Żyda. Inni z drugiej strony akceptowali jego pochodzenie, ale jedni i drudzy musieli uznać twarde rządy, jakie sprawował Herod. I pewnie mędrcy szybko sobie zdali sprawę, że to nie jego rodzinę jednak chodzi, ale do niego przyszli. Do niego przyszli, aby się dowiedzieć. Bo Herod był znany, ale najbardziej był znany z dwóch rzeczy. Przede wszystkim ze swoich okrutnych rządów, gdzie krwawo rozprawiał się z wszelkim oporem. Wiemy później, do jakich czynów będzie zdolny. Ale nawet jego rządy na tyle były twarde, na tyle były brutalne, z poparciem oczywiście Rzymu, że nawet jego to moralne zepsucie jest widoczne, gdzie był gotowy zabić swoją żonę i nawet niektórych synów. Ale był też znany z drugiej rzeczy. Był znany z wielkich inwestycji, z wielkich budowli. Pofinansował wiele projektów w Jerozolimie, a nawet i poza granicami Izraela. Budowle w Antiochii, w Atenach. I czego zasłynął najbardziej, to odbudowa świątyni w Jerozolimie. I była to na tyle duża inwestycja, że nawet nie zdążyła się zakończyć za jego życia. Ale jemu się przypisuje to wielkie przedsięwzięcie. I do niego przybywają mędrcy i pytają, gdzie jest ten król, którego szukamy? Gdzież jest ten król żydowski? Czy to może u ciebie, o wielki Herodzie? Narodził się ten król, któremu możemy oddać pokłon. I tak sobie myślę, że Herod tak stanął naprzeciwko nimi i zastanawia się, skąd wiecie, że akurat w moim królestwie? Skąd wiecie, że u mnie? I pewnie mędrcy mu odpowiedzieli, widzieliśmy bowiem jego gwiazdę na wschodzie i przyjechaliśmy, aby oddać mu pokłon. I mówią, że widzieli gwiazdę. I tak też sobie to próbuję wyobrazić, że to nie mogło być coś naturalnego. To nie mogła być kometa. Nie mogła być jakaś supernowa czy koniunkcja planet. Z dalszych wersetów wiemy, jak się poruszała i że nawet w pewnym momencie się zatrzymała nad domem Jezusa. Wyobrażam sobie, że to było coś, co przypominało gwiazdę i po prostu było Bożym cudem. Bożym cudem, które prowadziło mędrców z dalekiej krainy. I mędrcy mówią Herodowi, że idą w jednym celu. Idą po to, aby oddać Jezusowi pokłon. I przeszli spory dystans. Ostatnio mówiliśmy o tych 120 kilometrach, które przeszła brzemienna Maria i Józef. W tym przypadku, gdybyśmy założyli, że szli z Babilonu ci mędrcowie, to główną trasą handlową, która raczej była najbezpieczniejszą trasą, którą mogli obrać, to było 1200 kilometrów. Czyli trochę mniej niż stąd do Paryża.
I więc przybyli kawał drogi. Był to konkretny dystans po to, aby oddać pokłon nieznanemu sobie królowi, aby go uwielbić. I w takiej sytuacji na pewno nie idą małą grupą, a wielką karawaną, bo nie tylko sam Herod na nich zwrócił uwagę, a cała Jerozolima. Wszyscy się przerazili. I dla mnie oczywistym był fakt, że Herod się przeraził. Wiemy, że musiał twardo rządzić, aby czasem jego władza nie wymknęła się spod jego kontroli. Ale dla innych ludzi też to był problem. Dla liderów religijnych, dla innych autorytetów. Czemu tak się zatrwożyli? Czemu się nie cieszyli? Przecież nawet jeśli widzieli w tym Mesjaszu zbawcę militarnego, taki, który by ich wyratował spod władzy Rzymu, który wyrwie ich z tej okupacji i nie będzie w końcu marionetką cesarstwa jak Herod, to powinni się cieszyć. Prawda? Powinni być podekscytowani. Ale oni się przerazili i życie nieraz nam pokazuje, że po prostu ludzie chyba nie lubią zmian. Że być może nie chcieli zaburzać tego względnego, byśmy powiedzieli, spokoju, jakie dawał Herod. Ludzie nie lubią zmian, nawet pozytywnych. Tak więc Herod chciał się dowiedzieć. Chciał się dowiedzieć jak najwięcej, zbierając kapłanów, czyli tych, którzy właśnie zajmowali się świątynią, zajmowali się tematami religii. I zebrał też nauczycieli ludu, których zadaniem było interpretowanie, wyjaśnianie i dzielenie się tym zastosowaniem prawa w naszym codziennym życiu, w ich codziennym życiu. Usilnie badali Stary Testament i ci znawcy, ci wszyscy, którzy spędzili życie na Bożym Słowie, na tematach Bożych, na tematach religijnych, teraz stoją przed konkretną sprawą i szukają odpowiedzi zawsze tam, gdzie powinni szukać, w Bożym Słowie. I z Bożego Słowa wiedzieli, gdzie miał urodzić się Chrystus. I cytując tutaj proroka Michała, odpowiadają, że Chrystus miał przyjść w Betlejem, w Judei. Bo tak jest napisane przez proroka: a ty, Betlejem, ziemio Judy, wcale nie jesteś najmniejszy wśród władców Judei. Z ciebie bowiem wyjdzie władca, który będzie rządził moim ludem, Izraelem. To jest proroctwo zapisane w VIII wieku przed Chrystusem. Przed oczami faryzeuszy spełniają się proroctwa. Spełnia się coś, na co oni czekali, na co oni studiowali całe życie i nie widać chęci, aby chcieli poznać Mesjasza. A Herod, mając tą informację, gdzie ma się urodzić Chrystus, w ukryciu potajemnie wzywa mędrców, aby dowiedzieć się dokładnie, kiedy ukazała się gwiazda. Czyli kiedy dokładnie narodził się Chrystus. I mówi im tak w wersecie 8. Mówi do mędrców: jedźcie i wypytajcie się dokładnie o to dziecko, a gdy je znajdziecie, donieście mi, abym i ja pojechał i oddał mu pokłon. Mówi, wy idźcie, sprawdźcie, gdzie jest to dziecko. Oddajcie mu pokłon, a ja pójdę za wami i zrobię to samo. Zrobię to, co wy. Uznam autorytet tego dziecka, uznam, że to dziecko jest królem Izraela.
Myślę, że nawet mędrcy wiedzieli, że coś tu śmierdzi. Bo wiemy z dalszej historii, że Herod chciał zabić dziecko. Chciał zabić Jezusa. Więc nic dziwnego, że był gotowy okłamać mędrców. Traktował nowonarodzonego Jezusa jako zagrożenie, więc nie mógł mu pozwolić zostać przy życiu. Nie chciał zrezygnować z władzy i był gotowy do kłamstwa, do oszustwa, do morderstwa. Mędrcy go wysłuchali, nie wiemy, co odpowiedzieli, tym bardziej, co pomyśleli, ale poszli dalej na wschód za gwiazdą. Tam, gdzie było dziecko. Tam, gdzie był ten, którego tak bardzo szukali. Dla którego tak wielki dystans musieli przejść. I dotarli na miejsce, gdy zobaczyli gwiazdę, czytamy, że ogromnie się ucieszyli. Ogromnie się uradowali, udało im się osiągnąć cel. Nie byli rozczarowani, widząc status rodziny Jezusa, który w ogóle pewnie nie pasował do statusu króla, do ziemskiego króla. I czytamy, że kiedy weszli do domu, zobaczyli dziecko z Marią, jego matką, i upadłszy, oddali mu pokłon. Potem otworzyli swoje skarby i ofiarowali mu dary: złoto, kadzidło i mirrę. Tak więc Jezus, Maria i Józef już nie mieszkali w stajni. Nie mieszkali już w stajni jak przy narodzinach, a mieszkają w domu. I zważywszy na późniejsze fragmenty o tym, jak Herod będzie próbował właśnie zabić wszystkich chłopców w Betlejem do drugiego roku życia, możemy założyć właśnie, że Jezus miał mniej więcej rok albo dwa. I pierwsze, co zrobili mędrcy, to oddali mu pokłon. Oddali pokłon Jezusowi i mamy tutaj coś, co wydaje się, że Stary Testament wspomina już w wielu miejscach wcześniej. Że Bóg nie jest tylko Bogiem Izraela. Nie jest królem tylko Żydów. Już mamy te wzmianki. Tak jak wcześniej byli poganie, którzy udowadniali swoją wiarę. Nie byli Izraelitami biologicznie, ale pokazywali swoją wiarę. Tak teraz mamy pogańskich mędrców, którzy również zachowują się tak, jak się powinni zachować Izraelici. To faryzeusze powinni być przed Jezusem. To oni powinni oddać mu pokłon. Ale ich tam nie ma. I widzimy, że ten fakt, że poganie oddają teraz Mesjaszowi hołd, zapowiada to wszystko, co ma nadejść. Tak jak napisał w swoim psalmie Salomon, to jest psalm 72. Psalm 72, werset 10 i 11. 72, 10. Królowie Tarszisz i wysp przyniosą dary. Królowie Szeby i Saby złożą daninę. I oddadzą mu pokłon wszyscy królowie, wszystkie narody będą mu służyć. Wszystkie narody. Wszyscy królowie. Jezus jest Panem wszystkich. Pewnie mędrcy nawet nie zdawali sobie sprawy w pełni, przed kim stoją. Przed kim tak naprawdę przyszło im stanąć.
Ale to dawało znak. Znak temu, co ma nadejść. Uwielbienie Jezusa przez pogańskie ludy. I pogańscy mędrcy, nie faryzeusze, nie uczeni w piśmie, znawcy prawa, którzy powinni być tam jako pierwsi. Pierwsi uznać Jezusa za swojego króla i Mesjasza i ich tam nie było. I mędrcy nie tylko złożyli hołd Jezusowi, ale nie tylko dali mu chwałę, ale potem czytamy, że otworzyli też swoje skarby. I widzimy, że to nie są skarby dla syna cieśli. To nie są dary dla przeciętnego mieszkańca Betlejem czy Nazaretu, za którego wielu będzie uważać Jezusa. To są dary dla króla. To są dary odpowiednie dla króla. I czytając Biblię, musimy z wielką ostrożnością traktować jedną sprawę. Jest to symbolika. Musimy uważać, aby za daleko nie iść z tą interpretacją symboli, jakie mamy w Bożym Słowie. Czy to w przypadku wizji, jakie mają prorocy, czy przypowieści, jakie mówi Jezus. Za każdym razem bardzo łatwo jest wykorzystać symbol używany w Biblii, aby wprowadzić swoją własną interpretację, swoją własną, takie sytuacyjne zrozumienie. Potraktować ten czy dany symbol po swojemu. Jednak tutaj, kiedy patrzymy na te dary, jakie mędrcy złożyli przed Jezusem, ciężko jest nie widzieć tego, co za nim stoi. Najpierw wręczają Jezusowi złoto. W starożytności jedyny dar królewski. Metal królewski, który wtedy automatycznie był łączony z władzą. Automatycznie był łączony z autorytetem. Jedyny dar, który nadaje się dla króla. Dar, przez który można w sposób właściwy oddać władcy hołd. Następnie mędrcy składają przed Jezusem kadzidło. Stawiają przed Jezusem kadzidło, które było używane w starożytności przez kapłanów w świątyniach. W tradycji żydowskiej od samego początku nierozłączne w namiocie zgromadzenia. Później w świątyni. Drugi dar to dar dla kapłana. I na koniec mirra, używana przy zmarłych podczas pogrzebu. To właśnie z mirrą przyszedł Józef z Arymatei i Nikodem, aby pochować Jezusa po jego śmierci. Właśnie to mieli ze sobą, mirrę. Był to standard zgodnie z żydowskim zwyczajem grzebania zmarłych. Dar odpowiadający, dar zapowiadający śmierć Jezusa. Bo tak jak ostatnio mówiliśmy, że narodził się król. Ten, który panuje prawdziwie. Ten, który ma absolutną władzę nad wszystkimi.
To narodzenie Jezusa to jeszcze, jeszcze więcej. Więcej niż to. Bo nie tylko narodził się król, ale narodził się najwyższy kapłan. Arcykapłan, który wstawił się za nami przed Bogiem. Który składa za nas ofiarę. Tak jak kapłani wcześniej robili to za każdego Izraelitę. Składali ofiary ze zwierząt, za grzechy ludu, a teraz arcykapłan już nie składa ofiary, ale składa siebie w ofierze. Siebie jako ta wystarczająca ofiara. Oddając siebie nie z przymusu, a dobrowolnie, łaskawie za nas. Wiecie, mirra powinna być użyta po naszej śmierci. To nam powinna być użyteczna mirra. Kiedy to my powinniśmy ponieść karę za nasze grzechy. To nam należała się śmierć. Za wszystkie przewinienia, jakie mamy w swoim życiu. Za każdy najmniejszy grzech, ale Jezus wstawił się za nas. Król, który wstawił się za nas jako arcykapłan. Składając siebie w ofierze, abyśmy my mogli być czyści, abyśmy my mogli być bez skazy. Abyśmy my mogli mieć życie wieczne. I mędrcy złożyli te wszystkie dary, nie wiedząc o śmierci. Nie wiedząc o śmierci i zmartwychwstaniu Chrystusa. Nie zdawali sobie sprawy, że nie tylko stoją przed królem, ale stoją też przed Bogiem. Jednak jako poganie, jako ci, którym nie było dane prawo. Nie byli dani prorocy. Być może wiedzieli o nadejściu króla od takich ludzi jak Daniel, którzy zostali uprowadzeni. Ale oni oddali Bogu chwałę. Ci mędrcy. Dokładnie odwrotnie niż ci, którzy znali Boże Słowo doskonale. I nawet nie próbowali stanąć przed wiecznym królem. I na tle tej całej historii, którą pewnie wiele z nas zna prawie na pamięć, chciałbym zadać wam jedno pytanie. Co my dajemy Bogu? Co my składamy przed Jego tron, przed Jego oblicze? Ci ludzie, ci mędrcy przebyli ogromny dystans. Przybyli do obcego sobie kraju, nie będąc w pełni świadomi, przed kim przyszło im stanąć. A oddali cześć, oddali chwałę królowi. My znamy całą historię. Wiemy, jaki jest koniec służby Jezusa. Wiemy, że umarł niewinnie na krzyżu, ponosząc winę tych, którzy nie zasługują na ratunek. To o nas mowa. Wiemy, że zmartwychwstał, przypieczętowując fakt, że Bóg przyjął Jego ofiarę i że jest ona wystarczająca.
Wiemy, że przez Jego śmierć i zmartwychwstanie, przez wiarę w wystarczalność dzieła Chrystusa, w to, że Jezus zrobił wszystko, co było potrzebne, że my już nic nie jesteśmy w stanie dodać. Przez wiarę, że Jezus nie umarł za kogoś obok, ale umarł za ciebie. Możemy dostąpić życia wiecznego, że to przez to możemy być i jesteśmy sprawiedliwi, że jesteśmy usprawiedliwieni przed Bogiem. I wydaje się, że w teorii to wszystko wiemy. Ale czy mamy świadomość? Czy mając właśnie tą świadomość, oddajemy to, co jest Bogu należne? Czy oddajemy Mu należną cześć i chwałę? Czy to wszystko, co z Bogiem ma wspólnego, jest u nas na pierwszym miejscu? Bo w życiu łatwo jest iść swoim trybem życia. Praca, dom. Dom, praca. Wpadamy w rutynę, gdzie te rzeczy są najważniejsze. I szybko może się okazać, że wszystko inne jest drugorzędne. I kiedy przychodzi oddać się Słowu, kiedy przychodzi ta możliwość, aby spędzić czas na modlitwę, poświęcić czas i siły na post, to nie ma czasu. To nie ma chęci. Czasami fakt, że Bóg niczego od nas nie potrzebuje, sprawia, że nie śpieszymy się, aby oddać Mu hołd. Nie śpieszymy się, aby oddać Mu cześć. Bo przecież to nic nie zmieni. Ale mimo, że tak właśnie jest, Bóg jest samoistny. Nie potrzebuje do swojego istnienia naszych modlitw czy ofiary. Gdyby mędrcy nie przyszli do Jezusa wtedy, gdyby nie złożyli darów przed nowonarodzonym Jezusem, On nic by nie stracił. Dalej byłby Synem Bożym. Niczego by Mu nie brakowało, jednak mędrcy przyszli. Przyszli. Złożyli w ofierze złoto, kadzidło i mirrę, bo królowi królów należy się cześć i chwała. Pokłonili się przed królem, bo tylko przed tym królem powinniśmy się kłaniać. Czy nasze dary dla Boga są godne? Czy oddajemy Mu to, co w nas najlepsze? Czy tylko to, co nam zbywa? Wiecie, przykładowo, tylko obrazowo. Spójrzmy, że w tym momencie najniższa krajowa za godzinę to 30 zł. I gdybyśmy tak mieli teraz przeliczyć, ile rzeczywiście czasu oddajemy Bogu, to jaka to by była kwota? Gdzie są nasze inwestycje? Nasze inwestycje poświęcone, aby poznawać Boga. Inwestycje w postaci naszego czasu z Bogiem podczas modlitwy. Nasze inwestycje, kiedy pomagamy innym, kiedy są w potrzebie. Kiedy jesteśmy dla tej drugiej osoby. Czy inwestycje, gdy ciężko pracujemy, aby móc podzielić się z drugą osobą. Aby móc dać tej osobie, która tego nie ma.
Wiecie, u Boga zawsze zarobimy. Zawsze nam się to opłaci i to nie w takim sensie, że teraz mamy robić jak najwięcej, żeby jak najwięcej dostać. Nie z takim podejściem. Ale z takim, gdzie już dostałeś więcej, niż jesteś w stanie sobie zapracować. Niewyobrażalnie więcej, niż byłbyś w stanie zasłużyć. Tak jakby w momencie, kiedy przychodzisz do pracy. Ledwo zanim zrobiłeś jeszcze pierwszy krok w firmie, jeszcze nic nie zrobiłeś. Nie zdążyłeś zrobić, a szef już ci wypłacił miliony. To właśnie sprawiła ofiara Chrystusa. To właśnie dał ci jedyny Pan i Zbawca, największy dar, za którego nie jesteś w stanie zapłacić. Czy z samej wdzięczności nie powinna wypływać chęć, aby nieustannie myśleć, co mogę zrobić dla Bożego Królestwa? Co mogę zrobić dla Boga? Czy może na koniec tygodnia to tylko 2 godziny w niedzielę? Oddawajmy Bogu to, co najlepsze, a nie resztki, które nam zbywają. Każda nasza minuta, każda nasza sekunda jest już od Boga. Więc nie okradajmy Boga, skupiając się tylko na sobie, w ludzki sposób, na swoim samospełnieniu, ignorując sprawy Bożego Królestwa. Jeśli możemy oddać się Bogu w modlitwie, zróbmy to. Jeśli możemy zgłębiać to, jaki jest Bóg, nie zatrzymujmy się na podstawach. Jeśli możemy być dla drugiej osoby, to bądźmy. I kiedy przyjdzie nam stanąć przed Bogiem, pełni radości i spełnienia, będziemy mogli upaść i oddać Mu pokłon w wiecznym uwielbieniu. Uwielbieniu tego, który narodził się po to, aby obdarować nas największym skarbem. To On dał nam największy skarb. Odkupienie nas z niewoli. Odkupienie nas od kary za nasze grzechy. Za nasze nieustannie złe postępowanie. On nas od tego uratował. Od tej kary. Odkupienie nas ku życiu wiecznemu. Ku wieczności z Bogiem. Za co możemy już teraz chwalić i wielbić Syna Bożego. Już teraz nieustannie oddawać Mu hołd. Temu, który był, który jest i który wróci. Powstajmy do modlitwy.